Udanych zagrań. Wszystkiego dobrego. Turniej o Puchar Burmistrza uważam za otwarty.
Popularna skata, którą rozgrywa się talią złożoną z 32 kart, zdobywa sobie coraz więcej zwolenników. O czym świadczy to, że na turniej przybyli zawodnicy nie tylko z Wolsztyna, ale i z Nowego Tomyśla, Dąbrówki i Pszczewa. Turniej, który rozegrano w sali Domu Rzemiosła, otworzył burmistrz Jan Słomiński, gdyż to on był fundatorem głównej nagrody, wspaniałego pucharu, o który w tym dniu zmagało się 46 zawodników. Po wylosowaniu miejsc przy stolikach zapanowała atmosfera skupienia wypełniona ferworem sportowej walki. Cieszy fakt, że zawodnicy Wolsztyna po raz kolejny udowodnili swą supremację w rozgrywkach i zajęli dwa pierwsze miejsca w klasyfikacji końcowej. Pierwsze miejsce zdobył pan Maciej Zielenda z Wolsztyna, drugie Tadeusz Rudziński, również z Wolsztyna, trzecie Stanisław Dziadeło z Nowego Tomyśla. Puchar zostaje w Wolsztynie. Każdy z Państwa stanie kiedyś przed faktem renowacji wnętrz własnego mieszkania, które powinno prezentować się najlepiej i z najlepszego materiału, a to wszystko za atrakcyjną dla kupującego cenę. Z taką ofertą mogą Państwo spotkać się w firmie Plastdrew przy ulicy Przemysłowej 6 w Wolsztynie, gdzie można nabyć boazerię drewnianą i PCW, karnisze, korek ścienny i podłogowy, listwy wykończeniowe, drzwi wejściowe, schody strychowe, tralki, poręcze i wiele, wiele innych niezbędnych artykułów.
Firma Plast Drew to autoryzowany dealer wielu znanych firm na rynku wyposażenia mieszkania. M.in. Okpol, Astra, Stolbud, Vox, Porta. Firma Plast Drew Wolsztyn, ulica Przemysłowa 6, prowadzi codzienną sprzedaż od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 13. Przyjdź, a zamienisz swoje mieszkanie w prawdziwy pałac.
Market Arni, Wolsztyn, ulica Gajewskich 2 zaprasza na świąteczny show. Polecamy Państwu szeroką gamę artykułów spożywczych, chemicznych, alkoholi, napojów, owoców oraz warzyw. W trosce o dobro klienta zapewniamy fachową obsługę, miłą atmosferę i przystępne ceny. Proponujemy zakładom pracy realizację bonów świątecznych przy atrakcyjnych rabatach. W świątecznej promocji przy odrobinie szczęścia można wygrać wiele pluszowych maskotek ufundowanych przez sklep. Market czynny jest od poniedziałku do soboty od 8 do 22 oraz w niedzielę od 9 do 17. Zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia składa szanownym klientom Market Arni. Zapraszamy na świąteczne zakupy.